Hej kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejnego vloga. Pogoda za oknem nie rozpieszcza. Od kilku dni mamy taką szarugę, że nawet właśnie gór do połowy nie widać. My mamy dzisiaj tutaj prawdziwą, słuchajcie, niedzielną pracownię. Ania koloruje, co to są, misie? Pokaż.
E, choinka z miśków.
Choinka z miśków. Tutaj kolejna, widzicie? Wieniec jakiś, różne świąteczne mają do pokolorowania, bo dziewczyny dostały zadanie i robią taki plakat na hol do szkoły, dekoracje, wiecie, na... Na, na co?
Na Mikołaja!
Boże. Na... Tak jest! Na Mikołaja! Tutaj już góra gotowa, zaczyna fajnie wyglądać. To dziewczyny robiły korektorem, to jest wycięte, wiecie, pokolorowane. Podoba Ci się? We vlogu z Holandii Wam mówiłam, że tutaj w górach spadł już śnieg i tak się cieszyliśmy na pierwsze sanki. Natomiast e, przyjechaliśmy i ten śnieg poleżał jeszcze ze dwa dni, chyba nie dłużej, ale nie było go nawet na tyle dużo, żeby e, na sankach dzieci mogły po prostu sobie pozjeżdżać. No i później przyszło ciepełko, bo mieliśmy po piętnaście szesnaście stopni. Wszystko stopniało, nie zostało już niemalże nic e, i czekamy. W przyszłym tygodniu podobno mają być znowu, be, mają być znowu opady, ma znowu padać śnieg, także my nadal czekamy na śnieg. Siedzę nad listą zakupów, musimy z Gabrysiem e, wybrać się do sklepu po spożywkę, ale nie o tym chciałam mówić. W ostatnim czasie zabrałam się troszkę za organizację w domu. No, oglądałam się trochę amerykańskiego YouTube'a i oglądałam, wiecie, takie różne gadżety, które kobiety po prostu stosują u siebie w małych mieszkaniach, żeby jakby najbardziej skompresować rzeczy i żeby jak najwięcej e, przestrzeni zaoszczędzić. I nie wszystkie z rzeczy, które zamówiłam, do mnie dotarły, bo dotarły do mnie trzy, tak, trzy paczki. Na czwartą cały czas yy, czekam i się okazało, że w ogóle będzie, zamówiłam z Amazona, a w ogóle będzie szła z Chin. No, <laughs> ale nieistotne. Ale chciałam Wam właśnie pokazać patent, jak zaoszczędzić miejsce w szafkach kuchennych, bo wydaje mi się to naprawdę bardzo fajnym, ciekawym rozwiązaniem. Więc jesteśmy w kuchni, otwieram Wam szafkę. Zobaczcie, pierwszą rzeczą są takie uchwyty na kubki, takie haczyki, dzięki czemu kubki, które stały tutaj, możemy sobie zawiesić i e, ta przestrzeń jest no znacznie, znacznie tutaj e, większa. Można sobie poustawiać inne rzeczy. No i estetyczniej, bo ta wanna nie jest taka zawalona tymi rzeczami, tylko wszystko jest ładnie poustawiane na półeczkach. A jeśli już jestem w łazience i jesteśmy w temacie trochę kosmetycznym, to zaraz Wam coś pokażę. I ostatnia rzecz znajduje się w mojej łazience i to są te dwa koszyczki przyczepiane właśnie do kafelek. Tak z bliska wyglądają te półeczki. Linki oczywiście zostawię Wam w opisie filmu. I to jest fajne, to można odlepiać, przylepiać niby wielokrotnego użytku i to jest naprawdę, słuchajcie, mocne. Bardzo, bardzo dużo rzeczy można do tych koszyków napakować i to po prostu będzie stało, wiecie, trzyma się fantastycznie, bo się bałam, że będzie mi się odlepiać, bo to różnie z takimi półeczkami bywa, natomiast tutaj wszystko się fantastycznie trzyma. Ale skoro jesteśmy w temacie takim kosmetycznym, to jeszcze Wam coś pokażę. I zobaczcie, mój e, salon fryzjerski, to znaczy mój, no ten, do którego uczęszczam, współpracuje z holenderską marką e, kosmetyków. I moja fryzjerka doradziła mi właśnie taki szampon, Satin Oil Shampooing. I mam jeszcze oczywiście odżywkę z tej samej serii. I powiem Wam, na początku byłam trochę... Mm, może nie to, że niezadowolona, ale nie do końca przekonana, bo wydawało mi się, że po stosowaniu tego moje włosy bardzo szybko się przetłuszczają. Natomiast po tygodniu, może półtora, włosy bardzo szybko się przestawiły jakby na nową pielęgnację i teraz jestem bardzo zadowolona. Zresztą sami możecie zobaczyć, moje włosy są dzisiaj świeżo po umyciu, po stylizacji i one są naprawdę ładne, nie puszą się, no według mnie świetnie wyglądają. I to na pewno za, zasługa, wiecie, tych e, kosmetyków, bo w momencie, kiedy byłam nie do końca przekonana do e, tego zestawu, myłam włosy innymi produktami i te włosy były spuszone, takie ogromne, wiecie, no nie wyglądały dobrze, natomiast tutaj wszystko wygląda super, włosy się pięknie błyszczą, więc no będę testować, będę używać dłużej i zobaczymy, jak włosy e, będą wyglądały no, na dłuższą metę po stosowaniu tego produktu, te, tych produktów, ale na razie jestem bardzo zadowolona.
Wracamy ze sklepu. Za mną widzicie jest e, mostek w remoncie. On już jest w remoncie od jakiegoś czasu. I dzisiaj coś mnie z rana uderzyło. Otóż jestem e, na grupie na Facebooku właśnie tutaj tego naszego miasteczka, w którym żyjemy. I powiem Wam, że co przeglądam posty, to ci Francuzi niesamowicie na wszystko marudzą i narzekają, ale tak bardzo, że już no Ja nie mogę tego czytać, po prostu strasznie. Ja nie wiem, czy to jest jakaś taka narodowa <laughs> cecha Francuzów, że oni po prostu lubią sobie pomarudzić na wszystko. Też wydaje mi się, że chyba tak, bo we Francji ogólnie jest bardzo dużo strajków i oni są tacy trochę um, taki naród um, niepokorny. Ale bardzo mnie to uderza. O ile mówi się o Holendrach, że są skąpi, tak oni tutaj są niesamowicie marudzący na wszystko. Nie widzą jakby dobrych mm, aspektów tego, że most jest w remoncie. O Polakach mówi się, że dużo narzekają, ale słuchajcie, jak w Polsce buduje się nowe osiedle bloków, to raczej ludzie się cieszą, że się coś rozwija, że rusza do przodu, że jest coś nowego, że widać jakiś postęp. A tutaj... Tam jest szkoła, Gabrysiu, dlatego słyszysz. A tutaj ludzie marudzą na beton, na to, że kolejne właśnie budynki powstają, marudzą na korek w związku z remontem mostu. Jakby nie widzą tej drugiej strony, że właśnie no jest teraz korek, ale za jakiś czas będą mieli piękny, poszerzony mostek, nie? Co kraj to obyczaj. Już fajnie by było, żeby ta zima przyszła i trochę by się krajobraz zmienił, tak by się zrobiło jasno, ładnie, czysto, wiecie, biało. Eee, no ja lubię. Ja lubię, jak jest śnieg, ja lubię, jak ta zima jest taka jak prawdziwa zima. Ty czemu zdjąłeś czapę? <laughs> Podejdź sobie, zobacz. Zobaczcie, co roku na zimę tutaj <laughs> wypuszczają nam owieczki. Nie, kochanie, nie możemy do nich pójść.
Dlaczego?
Są za płotem, wiesz? A słyszysz, jak dzwonią? Mam dzwoneczki na szyi. Na wiosnę zawsze są malutkie. Kończąc jeszcze te moje przemyślenia dotyczące Francuzów, wiecie, jak ja się tak naczytam, no oglądam tych ich takich bardzo negatywnych wywodów, no marudzenia, takiego typowego, typowego marudzenia, to człowiek jakoś tak przesiąka tym stanem emocjonalnym. I chyba dlatego mi to po prostu nie odpowiada. Nie wiem, w Holandii ludzie mają totalnie na odwrót, chociaż też czasami pomarudzą, natomiast są tacy bardzo wyluzowani, bardzo otwarci, uśmiechnięci, tu pogadają, tam pogadają. Wydaje mi się, że są bardziej pozytywni niż to, co widzę tutaj. Ale może jestem w błędzie, nie wiem, może to po prostu tylko jakiś taki przypadek zdarzeń, że e, takie rzeczy po prostu aktualnie zauważam. Nie wiem, jeśli ktoś jest z Francji, to możecie napisać, e, jakie jest wasze zdanie na temat usposobienia właśnie Francuzów. I jeszcze parę słów odnośnie kanału. Ja wiem, że ostatnio filmów pojawia się mało, jeden tygodniowo chyba w ostatnim czasie tak to wypada, ale powiem Wam szczerze, że jakoś ciężko mi się zebrać do regularniejszego nagrywania i w zasadzie też nie za bardzo jest o czym, a bablać o tyłku Maryni, <laughs> o jakichś bzdurach też mi się nie chce. Mam nadzieję natomiast, że ta sytuacja ulegnie zmianie z początkiem grudnia. Chciałabym ruszyć wtedy z vlogmasem, jednak nie obiecuję, że będą to codzienne vlogi, bo już mówiłam Wam na Instagramie, jeśli nie obserwujecie, to zapraszam, emigracja na obcasach. Nie chcę obiecywać, że będą to codzienne vlogi, bo po prostu nie chcę porywać się z motyką na księżyc. Może się okazać, że nie wiem, nie ma o czym nagrać, albo że ja po prostu wewnętrznie nie czuję tego flow i wiecie, nie chce mi się zmuszać po prostu. Tyle. Dobra, jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie po sobie jakiś ślad. Eee, no i co? I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buźka, pa!